Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, jest dzisiaj ze mną Kasztan.
Jestem.
I znajdujemy się na świecie wieśniaków. Jeśli chcielibyście się tutaj dostać, jesteście youtuberami, to zapraszam do mojego odcinka informacyjnego na temat tego serwera. A jeśli jesteście graczami, to też zapraszam.
O.
I P to o h m c kropka p l. I dzisiaj mamy tak, y, siema Powerini. I tak, dzisiaj mamy zamiar zrobić sobie największą farmę na serwerze wraz z Kasztanem. Tylko musimy jeszcze obczaić, w jakim to będzie miejscu dokładnie. Ale tak, z poprzedniego odcinka mamy tutaj beacony, które nam się przydadzą, więc od razu trzeba zejść. Ponieważ przyda nam się jeden, aby sobie zrobić haste'a. I chodź mi tutaj pomożesz rozwalić. Chyba że tu robimy farmę.
No to po co by to niszczyliśmy? Na którym jesteśmy poziomie?
Dobra, na który poziom?
Właśnie zerowy?
czternasty.
Czemu nie zerowy?
No bo później mechanizmy jakieś zbierające.
No tak, trzeba będzie. I co?
To na dwunastym.
Co za małpa jedna.
Na piętnastym. Okej, znaleźliśmy sobie miejsce, tam na górze były beacony, więc nie wiem, po co my je rozwalaliśmy. I tak, robimy sobie tutaj miejsce, żeby zbudować i tutaj będzie powstawała ta farma największa na serwerze. Przy okazji, jak kopaliśmy, jak widzicie, już mamy dość sporo tutaj wykopane. Kasztan znalazł zombie, tutaj villagera, który się zrespił, więc sobie my go tutaj zakopaliśmy. Już, a on ma itemek w ręce, więc od razu nie zniknie. No i ten chyba do ciebie pójdzie, nie? Villager. Więc my kopiemy dalej. Okej, sprawa wygląda tak, że zapełniliśmy wszystkie skrzynki tutaj dirtem. Tą ostatnią w sumie do połowy prawie. I będziemy teraz robić piętra na samym dole, tam gdzie wykopaliśmy, co nam zajmie pewnie jeszcze dokładnie z cztery godziny. No, <laughs> więc my zabieramy się za robotę. Pan Lewandowski przy okazji chciał się pojawić na odcinku, więc no, niech se będzie na odcinku. <laughs> Więc no.
Po trzech dniach roboty farma prezentuje się w taki sposób. Zrobiliśmy tutaj już bardzo dużo. Y, tylko dokończyć po tamtej stronie takie spady, w których jest woda. Zrobiliśmy ogólnie mechanizmy i tutaj całe pomieszczenie wykopaliśmy, które nam ogólnie zjadło dość dużo czasu. I wykopałem ogólnie tutaj na serwerze sto trzydzieści pięć tysięcy stone'a, więc to jest bardzo pokaźna ilość. Więc y, tak, ja wam pokażę tą farmę, jak ją jeszcze tutaj dokończymy, bo będzie trzeba jeszcze posadzić tutaj i zrobić skrzynki na dole i wtedy będzie wszystko, myślę, że działać. Okej, farma prezentuje się w taki sposób.
Cicho.
Dziękuję Kasztanowi i Shisel za pomoc w sadzeniu i w budowaniu. No bo wam jeszcze pokażę, jak to wygląda i za chwilę spuścimy tutaj wodę.
Kopalni.
No to ja to zrobię. Klik.
O właśnie. Ja będę...
I teraz czy zadziała, czy nie zadziała. Tutaj sprawdzimy, czy serwer to wytrzyma.
osiemnaście C P.
O kurwa. Czekaj.
Lagi są już. dziewiętnaście C P.
<laughs> Nie no, żyje, żyje, żyje serwer, ale...
dziewiętnaście T P S było.
A druga strona? Ej, o kurde, jakie mam lagi.
No podejdź bliżej, Shisel.
Ale mam lagi.
Czyli działa, chwilę to trwa. Ile tu itemów płynie.
Czekaj. Czekaj, bo ja, ja, do, ja jeszcze odświeżam niektóre rzeczy, czekaj.
No ja też sobie polatam tu.
Ej.
Właśnie lataj, lataj przy wodzie, bo muszę, musi się odświeżyć.
<laughs> Więc ogólnie ta farma jest tak duża, że ona nie wyrabia.
O kurde.
To znaczy, że trzeba tutaj latać koło niej, żeby woda leciała.
siedemnaście. siedemnaście było, czekaj.
<laughs>
O kurde.
siedemnaście przez chwilę było. Jeszcze tam się całkowicie nie zlało.
No.
Tu.
Właśnie lecę tam, ale miałam takiego laga, że w ogóle, o Jezus Maria.
A tu woda się w ogóle zacięła.
Ten, ten przeleciał przez ścianę, nie wiem jakim cudem.
Co? Czemu?
<laughs> Ej, tu się woda zacięła.
Naprawiłem! Czekaj, trzeba naprawić. Eee.
Dobra.
Tak zwaną nasiono mocy. Wystarczy jedno nacisnąć i pójdzie.
Ale przecież, ale my tam pod tym nie mamy skrzynek i to będzie tak se drifowało, kurwa, po tym.
Nie, bo wszystkie są połączone do środka. Chyba że ty coś zmieniałaś, Shisel.
Nie. Nie, znaczy...
No to wszystko pójdzie do środka.
Znaczy...
Znaczy...
<laughs> Nie wiem.
Dobra, wyłączam, le-, wyłączam tego.
No to wyłącz. I za chwilę sprawdzimy, ile nam się udało uzbierać nasion i pszenicy.
Ale ty wiesz, że to z pół godziny będzie się sypało.
Okej, znajdujemy się teraz pod farmą i tutaj zostały zebrane wszystkie nasiona oraz pszenica i prezentuje się to w taki sposób, że w tej skrzynce mamy tyle pszenicy przerobioną na bloki, a te wszystkie skrzynki, które dalej się znajdują, są zapełnione w nasionach, oprócz tej, której się nie udało dopełnić do końca. Ej, ała. <laughs> No więc to, to byłoby na tyle z tego odcinka. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, zrobienia dużych rzeczy, ała, no to zostawcie lajka, suba i siema.
O, sorry.